Radiowy Express Studencki, czyli magazyn z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu wspomnimy tegoroczne święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Podpisanie współpracy z Muzeum Dzieci Polskich, ofiar totalitaryzmu w Łodzi.
American Dream Krzysztofa Guza
A przy mikrofonie Jagoda Strzyżewska.
i Krzysztof Brauer.
Zapraszamy.
Radiowy Express Studencki.
W ubiegłą niedzielę obchodziliśmy święto Zmartwychwstania Pańskiego, dzień, który kończy okres Wielkiego Postu w kalendarzu liturgicznym. Rozpoczynamy czas radości, szczęścia, a przede wszystkim mogliśmy na chwilę się zatrzymać, aby spędzić chwilę z najbliższymi.
W jeszcze większej koncentracji podczas tego wyjątkowego okresu mogło pomóc nam uczestnictwo w uroczystościach Triduum Paschalnego, czyli trzy dni, gdy w największym stopniu skupiamy się na męce, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, Wielki Czwartek, Wielki Piątek oraz Wigilia Paschalna.
W wielu parafiach stałą tradycją jest procesja rezurekcyjna. To moment, w którym o poranku wielkanocnym możemy jeszcze bardziej uczcić Zmartwychwstałego, idąc z krzyżem i figurką Chrystusa.
Stałym obyczajem jest także tak zwany śmigus dyngus, zabawa, która swoją nazwę wzięła od witek wierzby czy palmy, którymi niegdyś bito symbolicznie po nogach.
Współcześnie bardziej znanym zwyczajem jest oblewanie się zimną wodą. Czynność ta początkowo była symbolem oczyszczenia z brudu, chorób, a także grzechu. Obecnie stanowi także jedną z form rozrywki, nie tylko dla dzieci.
Posłuchajmy duchowego przesłania na czas Oktawy Wielkanocnej, jakie skieruje do nas student drugiego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej, ksiądz Mateusz Pstrągowski.
Kiedy patrzymy na czas Zmartwychwstania Pańskiego, to można by było ulec takiemu złudzeniu, że w tym czasie trzeba się tylko śmiać, być wesołym, a to nie jest prawda, bo kiedy widzimy ludzi, którzy zderzają się, można powiedzieć, z tą tajemnicą zmartwychwstania, to oni są w różnym doświadczeniu. Maria Magdalena płacze, uczniowie są zamknięci z obawy przed Żydami, czyli występuje jakiś lęk, jakiś niepokój, jakaś obawa o przyszłość. W takie doświadczenie, czyli nasze ludzkie doświadczenie, z którym my też się mierzymy, z tymi samymi sytuacjami, chodzi zmartwychwstały Chrystus. I nie chodzi o to, żeby tutaj w tym czasie mamy się śmiać, jeżeli nie chce się śmiać, albo, albo, albo być wesoły, jeżeli tego nie czuje wewnętrznie, ale chodzi o spotkanie zmartwychwstałego, czyli o objawienie, że On jest w tym doświadczeniu, które mnie spotkało, nawet w tym trudnym doświadczeniu.
Słuchacie R E S.
Krzysztof Guz to student pierwszego roku studiów magisterskich na kierunku dziennikarstwo i komunikacja społeczna, który spędził pewien czas w Stanach Zjednoczonych.
To doskonałe doświadczenie, które mógł nabyć nasz student, ale też okazja, żeby bardzo dobrze poznać U S A i zbadać prawdziwość większości historyjek, które się o tym miejscu opowiada.
To nie tylko przyjemności, ale nasz kolega wyjechał, aby podjąć się pracy. Mimo wszystko miał możliwości, aby skorzystać ze wszystkiego, co ten kraj mu zaoferował.
Jeszcze z tą rezygnacją tak wytrwałem do środy, bo jeszcze trochę menadżerka mnie namówiła, że żebym z nią do pracy pojechał, zobaczył, jak ona pracuje, ale w środę już był ten kulminacyjny moment i zrezygnowałem. I wiem, jakbym nie poznał Magdy i jej rodziny, to bym nie został w Stanach Zjednoczonych. Nie zostałbym tam, nie zmieniałbym pracy, tylko bym zrezygnował i pojechał do Polski. A okazało się, tak jak wpisałem w artykule, że ten taki American Dream to jest jak wspinaczka górska.
Zatem American Dream, prawda czy też nie?
Po więcej zapraszamy do artykułów Krzysztofa Guza o tej przygodzie, które można przeczytać na naszej stronie internetowej aksim kropka edu kropka p l.
Ale to nie koniec na dzisiaj, bo temat poruszymy w rozmowie magazynowej, której gość połączy się z nami bezpośrednio z Ameryki.
Zostańcie z nami.
To jest Radiowy Express Studencki.
W piątek trzydziestego pierwszego marca podpisano współpracę między Akademią Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu a Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu w Łodzi.
W obiekcie przy wykorzystaniu różnorodnych środków przekazu celem jest ukazanie zwiedzającym dramatycznych doświadczeń małych więźniów.
Głównym zadaniem jest gromadzenie materiałów o wartości historycznej, na przykład listy obozowe dzieci, dokumenty związane z pobytem czy księgi pochówków ludności łódzkiej z okresu drugiej wojny światowej.
O znaczeniu współpracy powie rektor naszej uczelni, ojciec doktor Zdzisław Klafka.
Chcemy przywracać najbardziej bohaterskie chwile, ale też czasami bardzo tragiczne chwile przeszłej historii, gdzie nasi rodacy cierpieli. I dzisiaj możemy sobie uświadomić, że w czasie drugiej wojny światowej chyba najbardziej cierpiały, ucierpiały dzieci. I widzimy, że dzisiaj też dzieci dalej cierpią. Niech ten obóz właśnie w Łodzi niech będzie coraz bardziej znany i chcemy też z pomocą naszych studentów rozpowszechniać wiedzę o tym obozie, o tym, co Niemcy robili z polskimi dziećmi.
Natomiast jak to wygląda od drugiej strony, doda dyrektor muzeum doktor Ireneusz Piotr Maj.
Zależy nam na tym, żeby studenci kierunków humanistycznych, ale nie tylko, również technicznych, mówimy tutaj na przykład o informatyce, no, wsparli działania pracowników muzeum, bo rzeczywiście bardzo dużo pracy przed nami. Jesteśmy takim muzeum, które dopiero powstało, można powiedzieć, jesteśmy w stanie organizacji. Prowadzimy teraz szereg działań zarówno i związanych z tym, żeby wreszcie powstało muzeum jako nowy gmach, nowoczesny na terenie byłego obozu i potrzebujemy takich ambasadorów, tych młodych ludzi, którzy tą pasją będą też zarażali swoich najbliższych znajomych, bo rzeczywiście temat jest niezwykle istotny z tego punktu widzenia przede wszystkim naszej historii, tej najnowszej, odkrywania tej historii na nowo, ale też z docieraniem, z takim przekazem związanym z wartościami.
Bo przede wszystkim te dzieci, e, dzieci polskie, które były w obozie przy ulicy Przemysłowej, często były w stanie przetrwać dzięki tym wartościom zaszczepianym im przez rodziców w domach, tak? Czyli dzięki wierze, e, dzięki tym modlitwom, które, które podtrzymywało ich na duchu wtedy, kiedy już tych ziemskich rodziców nie mieli.
Słuchacie R E S.
A już teraz czas na magazyn, który poprowadzi dla Was Martyna Olejnik.
Witaj, Martyno.
Szczęść Boże, witam wszystkich radiosłuchaczy. Przy mikrofonie Martyna Olejnik. Moim dzisiejszym gościem rozmowy magazynowej jest student pierwszego roku studiów magisterskich na kierunku dziennikarstwo i komunikacja społeczna, Krzysztof Guz.
Cześć, witam.
Krzysztof Guz łączy się z nami prosto z Ameryki i właśnie tego będzie dotyczyła dzisiejsza rozmowa. Ostatnio na stronie internetowej naszej uczelni pojawiły się bardzo ciekawe i interesujące artykuły dotyczące twojej właśnie przygody w Ameryce, która wbrew pozorom i powszechnemu mniemaniu nie zaczęła się tak idealnie jak typowa pogoń za marzeniami amerykańskimi. Zacznijmy może od początku. Skąd w ogóle pomysł na wyjazd do Ameryki?
Zanim odpowiem na pytanie, skąd w ogóle pomysł o moim wyjeździe do Ameryki, o spełnieniu, tak jak się to mówi w cudzysłowie, American Dream, to pozdrawiam was wszystkich ze Stanów Zjednoczonych, bo obecnie przebywam w Minneapolis, w stanie Minnesota. Pojechałem, poleciałem w sumie w kwietniu odwiedzić znajomych, odwiedzić rodzinę, która mi pomogła właśnie w trakcie pobytu w Stanach Zjednoczonych zeszłe wakacje. Skąd w ogóle pomysł, żeby polecieć do Stanów Zjednoczonych? To powiem szczerze, że to trochę przypadek, bo napisała do mnie koleżanka S M S: Hej Krzysiu, czy chcesz lecieć do Ameryki? Na początku się zastanawiałem, czy to w ogóle dla mnie, przecież angielskiego dobrze nie potrafię, czy ja się tam poradzę, ale stwierdziłem, że w sumie czemu nie? Spróbuję, co mi szkodzi. Raz się żyje, a póki, póki się jest młodym, jeszcze nie mam rodziny, to e, warto korzystać i podróżować. Napisałem, że tak, chcę. No i kilka dni później zadzwoniła do mnie menadżerka z firmy na taką rozmowę wstępną. Później były te spotkania zapoznawcze z całym programem. Oczywiście rozmowy kwalifikacyjne. Miałem pierwszą rozmowę kwalifikacyjną z menadżerem z Estonii. Później miałem jeszcze drugą rozmowę kwalifikacyjną już, którą przeprowadził Global Educational Concept ze Stanów Zjednoczonych. No i się dostałem. Trzeba było oczywiście zapłacić za, za pozwolenie o pracę w Stanach Zjednoczonych. No i jak już zapłacone było, to tak naprawdę klamka zapadła.
Jak wyglądały twoje początki w U S A?
Przyznam szczerze, to był bardzo ciężki czas, bo upał prawie czterdzieści stopni całymi dniami od rana, od ósmej Aż do późnych godzin, cały czas na zewnątrz, na zewnątrz nie można było wchodzić do hotelu i cały czas szkolenia. Albo uczyliśmy się, jak rozmawiać, mieliśmy przygotowane takie sales talking przygotowujące do sprzedaży, w jaki sposób mamy rozmawiać z, z potencjalnym klientem. I jeszcze dodatkowo były wykłady nad, odnośnie emocji, jak sobie radzić z emocjami, jak poradzić się z tym, że ktoś nam odmówi, bo powie nie, nie chcę kupić. Ta praca była naprawdę ciężka, może nie o tyle fizycznie, ale psychicznie, ponieważ trzeba było wstać o siódmej, dziesięć minut na przygotowanie się, tylko dziesięć i do pracy. A śniadanie każdego ranka w McDonaldzie, bo wychodziło najtaniej i nie trzeba było tam dawać napiwków. A u rodziny goszczącej, u której mieszkałem wraz z menadżerem, nie mogłem jeść, bo zasada programu tego zabraniała.
Widzę bardzo sztywne ramy czasowe i jak sobie radziłeś z tym wszystkim emocjonalnie? I jaki miałeś kontakt z rodziną wtedy?
A to właśnie kontakt z rodziną to też taki paradoks tej firmy, o, o której pisałem w artykułach, że zabroniła kontaktować się z rodziną, z przyjaciółmi przez, nie przez cały tydzień pracy, bo od tego według ich zasad była tylko niedziela na to przeznaczona. Nawet musiałem zablokować Instagrama, swój prywatny profil, prywatny profil na Facebooku. Kazano nam założyć inny firmowy profil facebookowy i z niego tylko można było się kontaktować z menadżerami i innymi osobami, ale nie z rodziną.
I jak mimo tylu problemów, niepowodzeń i przeciwności losu znajdowałeś motywację, by nie spakować się i wrócić do Polski?
Kontaktowałem się z rodziną. Dla mnie to było nierealne, żeby nie zadzwonić do rodziny, powiedzieć, co u mnie słychać, jak się czuję, co, co robię, jak minął dzień. No nie, nie wyobrażałem sobie tego. Po drugie, gdy już naprawdę chciałem zrezygnować z tej pracy i wracać do Polski, wiem, że na pewno anioł stróż czuwał, widząc, w jakiej jestem sytuacji, że już naprawdę nie daję rady. W jed- jeden dzień, pukając do drzwi, spotkałem Polkę, Magdę, jej męża i jej syna. I wiem, jakbym nie poznał e, Magdy i jej rodziny, to bym nie został w Stanach Zjednoczonych. Nie zostałbym tam, nie zmieniałbym pracy, e, tylko bym zrezygnował i pojechał do Polski. A okazało się, tak jak pisałem w artykule, że ten taki American Dream to jest jak wspinaczka górska.
Napisałeś cykl cudownych artykułów. Dlaczego to zrobiłeś? Jaki był cel napisania tych artykułów, podzielenia się tą przygodą?
Stwierdziłem, że warto się podzielić, jak działa firma, w której pracowałem, żeby też trochę przestrzec inne osoby, a także żeby zachęcić do tego, żeby zwiedzać świat.
Jakie rady dałbyś osobom, które chcą spełnić swoje American Dream i wlecieć do U S A i może nawet zostać tam na dłużej?
Taką jedną radę, jaką mógłbym dać, to, to właśnie to, żeby się nie bać, żeby mieć odwagę Ryzykować, ryzykować, bo naprawdę są różne przeciwności. Na każdym kroku pojawiają się problemy, tego, tego nie da się uniknąć. Ale wszystko jest do rozwiązania. Cóż, zobaczymy, jaki będzie powrót, bo, bo wracam dwudziestego kwietnia do Polski, więc zobaczymy, co mnie spotka. Może utknę na lotnisku w Londynie, zobaczymy.
Bardzo Ci dziękuję za ten wywiad, Krzysiu. Życzę Ci dalszych sukcesów i spełniania marzeń, a naszych słuchaczy zachęcam bardzo do przeczytania artykułów Krzysia, które znajdują się na naszej stronie internetowej. Dziękuję jeszcze raz.
<laughs> Również dziękuję.
Gościem dzisiejszej rozmowy magazynowej był student Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu Krzysztof Guz. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, Martyno.
I tym amerykańskim akcentem kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Kolejne niezmiennie w przyszłym tygodniu o stałej porze.
Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na portalach społecznościowych, Instagramie, Facebooku i Twitterze.
Odwiedzajcie również naszą stronę internetową aksim kropka edu kropka p l.
A żegnają się z Wami Jagoda Strzyżewska.
I Krzysztof Brauer.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia!